Właśnie idę ogłosić, że się zaczyna.
Fotokomórki było.
Do pucharu liczy się najlepszy czas z dnia dzisiejszego w każdej konkurencji i najlepszy czas z dnia jutrzejszego.
No, tak.
Najpierw stek, e, tyczki i na końcu jedziemy beczki. Zwalenie tyczki w Stake Race oznacza e, przejazd niezgodny ze schematem. Ja tutaj chcę zrobić karne trzy sekundy zamiast tego.
Tu wypierdolisz, tu to spierdolisz, tu to przepierdolisz, a resztę już je
Startujemy, że tak powiem, w wolnych zawodach, więc nakrycie głowy dowolne, ale nakrycie głowy. Zwalenie nakrycia głowy. Ile flaszka u mnie kosztuje? Pomiędzy konkurencjami zobaczymy, jeżeli dopisze jakaś publiczność spoza, spoza jakby tutaj zawodników, to będziemy robić jakieś konkursy. Nie? Jakieś tam dziecko z jajkiem.
Fajnie.
Nie masz do małego?
Będzie jeszcze dżigitówka. Sędzią została mianowana Daria.
Brawo.
Jestem sędzia Kalosz.
Próbowałem załatwić lekarza, rozchorował się.
Chujowo. A, no, słusznie mówię, tak, przepraszam, nie chujowo. Do dupy to będzie.
Hmm, peszy mnie strasznie ta kamera.
No to jest pierwsza impreza, także myślę, że dobry początek jest tej imprezy.
Dzisiaj są akurat rozgrywane konkurencje szybkościowe.
Pogoda będzie fajna, impreza będzie fajna, tak ma być.
I robi się gorąco.
Nawet sobie podyskutować nie można, bo od razu nas nagrywają. No.
Ja się nie zgadzam na kamerowanie.
To są konie takie gorącokrwiste raczej. Raczej. Dobre są przede wszystkim tu kłotery. No niektórzy właśnie tu mają kłotery.
Ale to nie znaczy, że tylko mają brać udział konie American Quarter Horse, nie? Wszystkie rasy się nadają.
To są konie tak więcej opanowane,
Zady są bardziej umięśnione, mają większe parcie.
yy, spokojne. A jak trzeba, powiedzmy, jakąś szybkość wykonać, no to oni bardzo dobrze to robią. Ale my na, na, na razie co jeździmy, no więcej na Arabach, czy powiedzmy yy, mieszanka, powiedzmy tam Anglo-Arab. Takie konie też się troszeczkę tu sprawdzają.
Pan też startuje?
Cały czas chodzi o, te, o, te, o tą nagrodę pieniężną.
A czy wygrasz, czy nie wygrasz, to kurwa jest ważne.
Nigdzie nie było takiej puli jak tutaj. Na razie te, jednak do podziału jest dwadzieścia tysięcy.
Życie stoi nad czymś innym, jak na jakichś wygranych kurwa pucharach.